Zwróć uwagę na to, jak często narzekasz na zachowanie swoich dzieci. Ciągle zrobiły coś nie tak albo należy poprawić. Możemy wpaść w takie błędne koło narzekania i widzieć tylko to, co jest niedobre. Spróbuj być uważna i zauważyć, co dziecko zrobiło dobrego, w czym ci pomogło. Podziękuj i doceń, dlatego że badania pokazują, że stanie się coś cudownego. Twoje dziecko prawdopodobnie będzie chciało robić tego więcej, bo będzie chciało sprawić ci przyjemność. Dzieje się tak, dlatego że wtedy, gdy doceniamy, chwalimy, czujemy się ważni, nasz mózg wytwarza dopaminę, a to jest zachęta do tego, żeby działać i robić coś więcej. Pamiętaj jednak, że docenienie, uznanie, pochwałę można wyrazić na wiele różnych sposobów. Możesz powiedzieć: super, dzięki, albo jesteś świetna. Natomiast nie ma tutaj w tym żadnej informacji dla dziecka, co zrobiło dobrze i co doceniamy. Należy więc wyjaśnić dziecku, dlaczego dobrze się spisało i co zrobiło dobrze, albo jakie pozytywne skutki miało to zachowanie. Możesz powiedzieć na przykład, kiedy sprzątnęłaś ze stołu po śniadaniu, wyszliśmy na czas i byliśmy na miejscu punktualnie. Dziękuję Ci za to, bardzo to doceniam. Albo możesz powiedzieć, widzę, że poukładałaś książki na półce. To wystarczy. Twoje dziecko będzie czuło się ważne, a jego poczucie wartości będzie wzrastać i chętniej będzie chciało współpracować.